Ostatnio przeglądałem zadania maturalne z ostatnich lat. Zadania maturalne z fizyki. I pewne wnioski wydają mi się są dosyć istotne i chciałbym je Wam w tej chwili przekazać. Chodzi o taką rzecz, że zadania, które otrzymasz na arkuszu egzaminacyjnym, są zadaniami rozbudowanymi treściowo. Autorzy chcą sprawdzić, czy potrafisz z natłoku słów, zdań wyłowić to, co jest najistotniejsze, co jest naukowe, to, co jest fizyką, co pozwoli ci rozwiązać problem i udzielić odpowiedzi. I nie nastawia się od razu, że każde zadanie, które będziesz czytać, to <gasps> ojej, to jakieś wielkie sprawy. Nie. Skup się na problemach, które tam są przedstawiane i zobaczysz, jak w tych zadaniach, a one się składają z kilku części, z kilku pytań, znajdziesz w zasadzie we wszystkich pytaniach odpowiedź ze swojej strony, która nie będzie wymagała wielkiej znajomości fizyki, matematyki, tylko trochę pogłówkować. Nie dać się wpuścić w kanał myślenia o tym, o przed czym myśmy teraz to siedli, jakie to wszystko będzie trudne. Przedstawię Wam to na przykładzie dwóch króciutkich zadanek, które w tej czy w innej formie właśnie w ostatnich, na ostatnich egzaminach maturalnych z fizyki pojawiały się. Zadanie pierwsze. W silniku cieplnym gaz doskonały pracuje w cyklu jak na tym wykresie, wykonując pracę w przemianie izotermicznej dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt trzy dżule. Znajdź pracę użyteczną tego cyklu. Otóż przyjrzyjmy się temu wykresowi. Autor nie mówi, gdzie jest, która, który fragment tego cyklu odpowiada przemianie izotermicznej. Ale my wiemy i wy wiecie, że na wykresie zależności ciśnienia od objętości, jeśli krzywą jest gałąź hiperboli, to przedstawia ona przemianę izotermiczną. To jest przemiana izotermiczna. No to już jak jesteśmy przy rodzajach przemian, to ta jest przemianą izobaryczną przy stałym ciśnieniu, a ta jest przemianą izochoryczną przy stałej objętości.
Mamy znaleźć pracę użyteczną. Otóż w przypadku silnika cieplnego, który pracuje w oparciu o jakiś cykl, mamy do czynienia z tym, że pracę wykonuje gaz nad otoczeniem, pracę wykonuje nad gazem otoczenie i jest jeszcze praca użyteczna. Przy okazji w silniku jest pobierane z zewnątrz ciepło, jest pobierana energia wewnętrzna, ale nie ma silnika cieplnego, który nie miałby chłodnicy, który nie oddawałby ciepła, czyli w każdym cyklu jest ciepło pobrane i musi być oddane. Oczywiście i praca użyteczna. Szukamy tejże pracy użytecznej, wiedząc, że praca w przemianie izotermicznej jest dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt trzy dżule. Otóż musisz wiedzieć, że na wykresie zależności ciśnienia od objętości pole pod wykresem jest pracą, czy to wykonaną przez gaz, czy to wykonaną nad gazem. I tak, jeśli mamy pracę wykonaną w przemianie izotermicznej, to znamy pole tej figury. I ona jest właśnie dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt trzy dżule. Żeby znaleźć pracę użyteczną, to jeszcze zobaczmy, jaką pracę otoczenie musiało wykonać nad gazem. Tu w przemianie izotermicznej gaz wykonał pracę, a tu w przemianie izobarycznej pracę nad gazem wykonało otoczenie. Praca wykonana przez otoczenie to pole tego prostokąta. No więc piszę, że praca użyteczna jest równa różnicy pracy wykonanej w przemianie izotermicznej przez gaz nad otoczeniem i pracy włożonej przez otoczenie w gaz, to pole tego prostokąta. No, praca włożona, pole prostokąta. Patrzymy. Ten prostokąt ma bok pionowy tysiąc hektopaskali, czyli sto tysięcy paskali, a objętość rośnie delta V, rośnie od zero przecinek dwa do zero przecinek cztery, rośnie o dwie setne metra sześciennego. Praca włożona jest równa dwa tysiące dżuli. No to praca użyteczna, ta, którą możemy wykorzystać, jest równa różnicy pracy wykonanej przez gaz i pracy włożonej w gaz, czyli siedemset siedemdziesiąt trzy dżule.
Drugie zadanie z, termodyn- z termodynamiki. Silnik cieplny o sprawności trzynaście przecinek cztery dziesiątych procent oddaje do chłodnicy w jednym cyklu pięć tysięcy, pięć tysięcy dżuli ciepła. Ile ciepła pobiera w jednym cyklu? Bo tak jak przy, przy zadaniu pierwszym mówiłem, jest ciepło pobrane i jest ciepło oddane. Gdyby silnik nie miał chłodnicy, to by nie było silnika, by nie pracował, nie wykonywał pracy tej, na której nam zależy, tej pracy użytecznej. Ale tu mamy do czynienia ze sprawnością. W przypadku silnika cieplnego sprawność przedstawiamy jako stosunek różnicy ciepła pobranego i oddanego do ciepła pobranego. Dzielę przez Q pobrane licznik, otrzymuję taką zależność. Z tej zależności wyznaczam stosunek ciepeł. Oddanego do pobranego jest tyle i wyznaczam ciepło pobrane, które występuje tu w mianowniku. No jak podstawimy dane, to otrzymamy, że tego ciepła pobranego było pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt cztery dżule. Sprawność jest niewielka. Takie sprawności miały parowozy, które woziły ludzi po torach jeszcze kilka dekad.